Widzowie, bo xtony nie chce już dla was y, wstawek wstawiać, bo nie chcecie dać sto łapek w górę i dzisiaj ja was zaproszę na film.
What tego co go do?
A szesnaście złotych wygrywa dzisiaj... O, ja.
Congratulations, kurwa, partole! Ale was ojebała dzisiaj, gościu, na skiny. Pozdro sześćset i zapraszamy na film.
Zadupiaj tu na górę i rusz! Szybko kurwa z tą lodziarnią, ty szmulu! Gdzie się kurwa wymienia skiny? No, no, najlepsza strona to Pirate Swap, gościu malinowy. Co ty mi tu ciuludujesz? Ja chcę skin. Straduj swoimi skinami na pirateswap kropka com. Najlepsza strona w necie. Użyj kodu xtony i odbierz bonus aż trzydzieści pięć procent. No teraz co
Siemano, witam serdecznie, tutaj xtony, wasz ulubiony youtuber. Witam, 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 witam. Widzowie, jak tam ze zdrowiem dzisiaj u was, gościu? Musisz mi powiedzieć, napisać w komentarzu. Subskrybujecie trochę kanał, czy się opierdalacie? No, dajcie znać w komentarzu. Ja widzę, że jakieś suby tam lecą, gościu, normalnie na rejony. Może ja bym sobie ustawił na odcineczki, że subik wleciał na rejon? Co wy na to? To by było śmieszne, nie? To było śmieszne normalnie i eleganckie by było. Ja myślę, że takie coś można zrobić jak najbardziej. Można, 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 można jak najbardziej. Myślę, że sobie pociśniemy nawet w kolejnym odcinku, że będą się suby pojawiać. Co o tym kuźwa myślicie, gościu? Tak o, dawajcie znać. Dzisiaj otwieramy naprawdę fajne skrzyneczki, ale zobacz, gościu, co się dzieje w konkursie. No mamy siedemdziesiąt jeden osób w konkursie. Nawet jest Zbigniew Bagie- Bagietka z Frugo, gościu, na głowie, a tu nie ma nic. Tu nie ma nic, gościu, normalnie. Zobaczcie, jakie tutaj skiny trafiane. Od tego, co go do, zobacz, co tu ziomek trafia. Ja pierdolę. Nice, nice. Jak największego farta życzę tutaj widzom. Eleganckim. No powiem wam szczerze, widzowie, jestem wyjebany, kurde, w czoko. Totalnie. No nie mam siły, więc mogę trochę zamulać piździoszkę. Godzina dwudziesta dwadzieścia siedem, druga dniówka za mną. trzynaście tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt trzy kroki. Dzisiaj, wczoraj to nie wiem, gościu, też około tylu. No, trzymam się jakoś, trzymam się jakoś. Dzisiaj Candy Dropa chciałem pocisnąć, widzowie, więc zobaczymy, czy się uda, nie? Kod xtony, wiadomo. Kod szefa. Zobaczmy, co mamy w Candy Dropie. Nie wiem, ale mamy tylko trzydzieści siedem złotych, więc otwieram pierwszą skrzynkę. Candy Drop, motherfucker. Fucking Candy Drop, man. Co my tu mamy? osiemdziesiąt gieta. Tak myślę, że może jutro odpalę dla was pierwszego streamka. Tylko nie wiem, musicie mi dać znać, czy chcielibyście, ale tak mocno w komentarzach. To może ja podepnę taki ko- y, komentarzyk y, tutaj pod filmem, co nie? Gościu, napiszę, czy chcecie jutro streamka o godzinie na przykład dwudziestej do dwudziestej pierwszej i może coś byśmy takiego wykombinowali. Co wy na to, mordy malinowe?
Dobra, otwieramy jeszcze jedną skrzynkę. To był przekaz gościu dla, dla ziomali. A i fajne tutaj skin obok, kurde, ale nie wlatuje nic y, konkretnego. Ostatnia trzecia próba, gościu. Cyrus, gościu, Cyrus za złotówkę. No dobra, zobaczymy, jak case battle będą oddawać. Zobaczymy, jak case battle będą oddawać. Gdzie jest nasza nowa skrzynka? Gdzie jest nasza nowa skrzynka? Candy drop. Candy motherfucker drop. Za osiem złotych taka biteweczka na trzy osoby. Underdog, underdog gościu. Underdog, Underdog, Mecha Industries to jest normalnie w Candy Dropie. The best drop in this year. Buła Force. Sprawdźmy to, gościu, czy dzisiaj mamy farta, czy nie. Zaczynamy chyba w miarę git. Zaczynamy chyba w miarę git. Jakby nie było, będzie bardzo miło, ale bot buła tutaj leci z tematem. Leci z tematem. Bot buła tutaj leci z tematem. Naprawdę dosyć dobre skiny trafia. Ja pierdolę. Chyba bot buła to wygra. No wygra. Pierdolony. piętnaście złotych nam zajebał, a fajnie by było, kurde, wygrać te piętnaście złotych. Dobra. Podwajamy stawkę. dziesięć skrzynek. dziesięć totalnie mocnych skrzynek. Tutaj dla Tony'ego. Klasikos teraz se walimy. Klasikos. Zobaczmy, czy ktoś dołączy do naszej cudownej bitwy. No mamy Fortisa, gościu. Normalnie. Znam go nie od dziś, od wczoraj go znam. Fortis, siemano mordo. Dobra, patrzmy to, patrzmy to. Tony, Tony. Co ten Tony trafia? Tony trafia niezłe skiny. trzydzieści dwa grosze. No, lecimy równo z Fortisem. O, Tony na prowadzeniu. Złoto osiemdziesiąt cztery wjechało. Elegancko, widzowie. No powiem wam, przejebany dzisiaj dzień. Przejebany dzisiaj dzień. Bardzo dużo pracy umysłowo-odbytniczej. Także kurde, fizykos, tikos i w ogóle. Masakra, nie? Masakra, masakra, ale odcineczek musi być dla widzów. Ale jutro jak wjedzie live'ik, to będzie naprawdę przepyszny, Boże. No kurwo, to niemiecka, co trafiasz? Co ty trafisz, człowieku? Pewnie z pięć dych trafi. O Boże, o Boże, o Boże, takie rzeczy? Ty chłopie takie rzeczy trafiasz i się nie chcesz podzielić? Ty jakiś nienormalny chłopie. Na razie nam nie idzie. Czy kiedyś tam szło na case hugu? I don't know, man. Nie no. Może i by poszło. szesnaście złotych taka bitwa kosztuje. No nie stać nas, gościu. Ale stać nas na siedem skrzynek. I siedem skrzynek na cztery osoby. Tryb klasyczny znowu. Klasyczny tryb normalnie jak w pływaniu długodystansowym, gościu. Tryb klasyczny, czyli żabą. Aha, wiem, bo się znam, gościu. Się ogląda teraz yy, tego. Kanal Plusa to się kurde ogarnia tematy i różne yy, konkurencje.
Pięknie jest. Jest cudownie, widzowie, dzisiaj. Nie no, kurwa, łeb napierdala, chuj. Ale odcineczek wiedzie na rejon. Co by się nie działo, jesteście dla mnie niezłe mordy. Co by się nie działo, widzowie. Mordy jesteście kochane, kozackie, fantastyczne. Mordeczki. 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 Troll, bot troll. O takie rzeczy tutaj robi? No nie. No po prostu, kurna, no nie. Boziu, czy ty to widzisz, no? No przejebaliśmy wszystkie, kurde, gościu, całe, całe siano. Ja wjeżdżam teraz na event. Yy, wjeżdżam na event. Yy, nie skin changer. Kurwa, gdzie jest ten event? Tu jest, dobra. Yy, I sobie wjeżdżam tutaj w marketplace. Wymieniamy sto siedemdziesiąt tysięcy punktów na jakąś fajną skrzynkę. O. Magma Touch. Uuu, grubo. To trafmy se bizona za dwa złote. Normalnie. Bizon co wiedzie, to, to jego. Dobra, jest Cyber Security za sto pięć złotych, oddało. No to teraz case batelek za sto pięć złotych, żeby nie było. Nasz challenge dzisiaj się nie powiódł. Można napisać, że niezła kurwa, niezła próba gościu, ale nie tym razem. A jakie mamy tutaj te nowe skrzyneczki? Sprawdźmy to. Coś się odpierdala w ogóle na tej, na tej stronie dzisiaj. Nightmare. Testowaliśmy? Chyba tak. Atom? Chyba nie. Może tak. Atom, Research, Champion. Y, tego typu gościu? Może być. Cztery osoby, robimy szybkie siano. Underdog. Let's go to the moon. Nie ma co czekać. Pierwsza skrzynka za trzydzieści dwa złote. Daje nam potężnie ciulowego skina. Druga skrzynka za dychę daje nam potężnie słabego skina. To akurat na plus. Trzecia skrzynka za osiemnaście ziko daje nam totalnie mega mocnego skina, co nie jest oczywiście dla nas zbyt dobre, yy, ponieważ yy, przegrywamy tą bitwę. I ostatnia skrzynka daje nam chyba wygraną. O, tak! Cycuś, szkoda, że się nie udało z tego. Z challenge'u, ale ogólnie wygraliśmy czterysta osiemdziesiąt pięć złotych. No nie mam farta ostatnio na casehugu, ale jakoś się udało. No to mamy kolejne saldo na kolejny film. Więc spoko. Pozdro sześćset widzowie, widzimy się w kolejnych filmach, na pewno dużo lepszych niż y, ten, tego typu. Y, dajcie na farta łapkę w górę. Nara.
Jebać policję, jebać, jebać policję, jebać policję, jebać, jebać policję, jebać policję, jebać, jebać policję.